Dzień dobry, witam Państwa w serialu pod tytułem Dowody na to, że szkoła jest filmem. Dziś Państwo zobaczą, że szkoła to jak film. Dlatego przedstawiam listę najbardziej znanych wiadomości rymów. Znają. Dowody na to, że szkoła jest filmem. WF. Szkoła przetrwania. Religia. Dotyk anioła. Chemia. Szklana pułapka. Matematyka. 4400. Historia. Sensacja XX wieku. Język polski. Magia liter. Lekcja muzyki. Jaka to melodia. Lekcja wychowawcza na każdy temat. Przerwa. 997. Test. Milionerzy. Poprawka. Stopka większa niż życie. Nowa w klasie. Trendowata. Nowy w klasie. Obcy pasażer na stromo. Ostatnia ławka. Rób co chcesz. Pan konserwator. Mangawer. Wycieczka szkolna. Ostry dyżur. Wyrwanie do odpowiedzi. Totolotek. Wywiadówka z archiwum X. Wakacje z rodzicami. Familiada. Dyrekcja. Jack. Wojskowe Biuro Śledcze. Woźny. Strażnik Teksasu. Informatyk. Johnny Walker. Korytarz w szkole. Ulica Sezamkowa. Korytarz w szkole. Ulica Sezamkowa, prawda? Ulica Sezamkowa. Tak jak leci ten film w Mini Mini, ale powracając do tematu. Powrót taty z wywiadówki, wejście smoka do domu, plan lekcji, telenowela, co tydzień to samo. Uczeń na dywaniku dyrektora, wywiad z wampirkiem, szkoła. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale szkoła to wiadomo, że to świat według kiepskich. Opracowała Julia Piątek, uczennica klasy gimnazjum trzeciej. Dziękujemy.